Czy zastanawiałeś się kiedyś, albo zastanawiałaś się kiedyś, czemu niektórzy, mimo że pracują tylko kilka godzin dziennie, no to odnoszą spektakularny sukces zawodowy, no bo z drugiej strony większość z nas ślęczy długimi godzinami przed monitorem w pracy i awansu jak nie było, tak nie ma. Nie lubię dużo pracować, już kiedyś tyrałem jak osioł za marne pieniądze. Nie lubię dużo pracować, ale lubię dużo zarabiać. Ale żeby dużo zarabiać, muszę dostawać awanse i podwyżki. Sam już nic nie wymyślę. Czas wykorzystać mój networking. Uruchomiłem swój networking. Siema, cześć Brian. No gratuluję, widziałem na LinkedInie kolejny awans i to w ciągu ostatnich 2 lat. No, super, super. A jak tam dom i dzieci? Aha, dużo cię to kosztowało? Okej, okej. Czyli ogólnie jesteś zadowolony? Dobra, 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 dzięki. Nara, hej. Okej. Pomyślałem sobie, skoro znam już tych ludzi, to wykorzystam te znajomości i zrobiłem taki research. Research wśród ludzi, którzy odnieśli sukces zawodowy. Następnie wyeliminowałem z tej grupy ludzi pełnych sukcesów pracoholików. Ludzi, którzy spędzają całe życie w pracy. No, nie chciałem wzorować się na nich, więc skupiłem się na tych pozostałych. I tu przyszło pierwsze zaskoczenie.
Co?
Bo ja myślałem, że w tym pierwszym kroku będę musiał wyeliminować większość z ludzi, którzy odnieśli sukces. Myślałem, że ta wpajana nam korelacja korporacyjna, korelacja, która mówi, że żeby odnieść sukces, to trzeba bardzo, bardzo ciężko i bardzo, bardzo długo na to sobie zapracować, no, że zawsze się sprawdza. Odrzuciłem połowę ludzi, bo oni tak ciężko pracowali po godzinach, ale została ta druga połowa. Ta połowa, ponad połowa ludzi, którzy odnieśli sukces, ale nie zacharowywali się po godzinach, nie, kosztem siebie, rodziny, mieli dobrze ustawiony work-life balance. I na tych ludziach się dzisiaj skupimy. Wchodzimy w obszar nowych technologii i osobiście bardzo się z tego cieszę, bo ja bardzo lubię nowe technologie. Ale też bardzo się cieszę, bo okazuje się, że wysoko efektywni ludzie robią coś bardzo mądrego. Nie skupiają się tylko na tworzeniu listy zadań. Ludzie, którzy są efektywni, tworzą systemy. Systemy, które pozwalają im ogarniać lepiej tematy, bardziej efektywniej tematy i po prostu wykorzystują do tego technologię. Trochę niejasno, więc pozwólcie, że przedstawię to troszkę lepiej na jakimś takim bardziej dobitnym przykładzie.
Nazywam się Tadeusz, jestem pracownikiem niskiej efektywności i powiem Ci, jak ja podchodzę do zadań. Najważniejsze, musisz mieć kartkę, ale co równie ważne, musisz mieć długopis. I tym oto długopisem na tej oto kartce zapisuję sobie każde zadanie, nad którym muszę popracować. A jak już zadanie jest wykonane, to po prostu biorę jeszcze raz ten długopis i wykreślam zadanie z listy. I tak każdego dnia, każdego tygodnia, każdego miesiąca i każdego roku.
Bo nie muszę się martwić o awans. Kto by chciał podwyżkę, inflacja i tak to wszystko zeżre, to bez sensu.
Ja jestem Brian i jestem pracownikiem wysokiej efektywności i w ogóle nie używam ani papieru, ani długopisu do zarządzania swoimi zadaniami. Jeżeli dostanę maila i jest to zadanie, to przerzucam go do aplikacji To Do, czyli do aplikacji do zarządzania zadaniami. I wtedy określam sobie, jaki jest deadline na wykonanie zadania i też kiedy powinienem dostać przypomnienie o tym zadaniu. No i dodatkowo bukuję sobie czas w swoim kalendarzu, kiedy nad danym zadaniem chcę popracować. W międzyczasie zbieram materiały, robię notatki i wszystko zamieszczam w tej aplikacji, więc nie muszę już szukać materiałów, szukać maili, które kiedyś ktoś mi coś wysłał. Wszystko mam w jednym miejscu. Dodatkowo każdy dzień zaczynam od tego, że przeglądam sobie listę zadań do zrobienia na dzisiaj i w razie potrzeby ją modyfikuję. I tyle.
Robaczki, to teraz ja, Przemek znowu, Brian i Tadeusz sobie poszli do domu. Nie mówiłem Wam, ale jeżeli już mówimy o nowych technologiach, no to powinniśmy się też zaprzyjaźnić ze sztuczną inteligencją. Ostatnio nagrałem na swoim anglojęzycznym kanale odcinek, filmik i w ramach testu bardzo dużo z tego filmiku podparłem rozwiązaniami ze sztucznej inteligencji, więc obejrzyjcie sobie sami, podlinkuję Wam, oceńcie, czy Wam się to podoba. Dodatkowo, oczywiście, jeżeli pracujesz w finansach, to jeżeli chodzi o nowe technologie, to przestań pracować w Excelu. Serio, Excel to już jest tak trochę kalkulator XXI wieku. Naucz się Power BI-a i jak nie chcesz inwestować w szkolenie, to na swoim kanale podałem za darmochę szkolenie z Power BI-a. W półtorej godziny możesz nauczyć się podstaw, które naprawdę mogą podnieść Twoją efektywność i przyspieszyć Twoją karierę. Tak było przynajmniej w moim przypadku i to naprawdę zadziałało. Polecam. Networking. Ja wykorzystałem networking, żeby stworzyć na przykład ten odcinek, bo często networking to jest taka inwestycja, od której kupony możemy potem odcinać przez bardzo długi czas. Trzeba włożyć trochę wysiłku w to, żeby sieć kontaktów sobie zbudować. Dodaj do znajomych, dodaj do znajomych, dodaj. Tego też kojarzę, chyba Steve'ika. A, dodam. I ją też sobie dodam. Ha. Zajebisty networking. Nie, <laughs> nie o taką sieć znajomych mi chodziło. Efektywny networking to jest taka grupa ludzi, których nie tylko znamy. To są ludzie, na których możemy liczyć, którzy mogą nam pomóc. Dzięki networkingowi możesz poznać ludzi w Twojej branży, nawiązać kontakty biznesowe, wymienić się wiedzą, doświadczeniami, a także możesz zdobyć nowe zlecenia, zyskać zaufanie.
Wiecie, na dobrą sprawę to networking to trochę działa jak mafia, ale dobrem tutaj są nie pieniądze czy narkotyki, a jest to dostęp do wiedzy i dostęp do informacji. Ten, kto ma dostęp do wiedzy, wpływa na otoczenie i networking nam w tym po prostu pomaga. Żeby wykazać się asertywnością, trzeba wykorzystać sprzyjające warunki. No właśnie, jeżeli chcesz być asertywny w życiu zawodowym i nie dać zawalić się ilością dodatkowej pracy, no to w zasadzie nie ma lepszego na to czasu niż obecne czasy. Bezrobocie jest niskie, rąk do pracy brakuje. Okej, spójrzmy na to trochę z innej perspektywy. Kilkanaście lat temu, gdy jakiś pracownik wysunąłby oczekiwania płacowe czy okołopłacowe podobne do tych, jakie dzisiaj wysuwają pracownicy IT, no to ogólnie potencjalny rozmówca czy potencjalny rekruter wybuchnąłby śmiechem. Że są to oczekiwania z kosmosu, że w dupach się poprzewracało. Ale realia rynkowe i brak rąk do pracy sprawił, że branża IT ma się całkiem dobrze i te wszystkie kosmiczne oczekiwania stały się ich codziennością, ich rzeczywistością. Więc jeżeli chcesz poprawić swój korporacyjny los, to działaj już dzisiaj. Wypracuj korzystne dla siebie rozwiązania, bo jak to powiedział kiedyś ktoś bardzo mądrze, władzy raz zdobytej nie oddaj już nigdy.
Iza, chciałbym, żebyś następny proces budżetowania zrobiła ty. Zawsze robiłem to ja, ale to jest wielkie wyzwanie, ale też większa możliwość rozwoju dla ciebie.
A zatem, jeżeli nie chcesz czegoś robić, no to musisz to umieć zdelegować. To jest bardzo proste. Jak delegujesz zadania, to sam jesteś w stanie więcej tematów przerobić. Tak przynajmniej widzą to osoby, które cię ostatecznie oceniają i jakby które decydują o tym, czy awansujesz, czy nie i czy dostajesz podwyżkę. Ilość zadań na osobę w przypadku osób, które zadania delegują, jest wyższa niż w przypadku osób, które chcą wszystko zrobić samemu. Większa ilość zadań na osobę to tak naprawdę nic innego jak większa produktywność. A w korporacjach płaci się za produktywność. Płaci się w postaci wyższych wynagrodzeń. Dodatkowo dygresja. Otwarty jestem na polemikę w komentarzach. Ale kiedy porównujemy sobie produktywność Europy Zachodniej, starej Europy, z Europą Wschodnią, to mamy do czynienia z pewnego rodzaju przepaścią. W Europie Zachodniej produktywność jest wyższa, w Europie Wschodniej niższa. I jakby dzieje się to z wielu powodów, ale to, na co chciałbym Wam zwrócić uwagę, to jest właśnie temat związany z delegowaniem. W Europie Zachodniej, jeżeli coś można ubrać w proces i coś można zdelegować, to się właśnie robi. I te wszystkie zadania delegowane są właśnie na wschód, w tym do Polski, do Europy Wschodniej, ale też do Indii i do innych, to się nazywa Excellence Center. I z natury rzeczy kraje, które przyjmują to do siebie, będą miały zawsze niższą produktywność, bo one będą zajmowały się tymi rzeczami, które w Europie Zachodniej właśnie istniały i wpływały na tą produktywność, ją wcześniej zaniżały, jak się ich pozbyli, to oczywiście produktywność poszła w górę. A no i słuchajcie, muszę to powiedzieć. Delegowanie też nie jest rzeczą intuicyjną. Psychologia jest rzeczą intuicyjną, bo każdy z nas umie to robić. Natomiast delegowanie nie jest intuicyjne i dlatego nie wszyscy sobie z tym dobrze radzą. Delegowania trzeba się po prostu nauczyć. A jak nie wiesz, jak to zrobić, to obejrzyj sobie wideo, które nagrałem jakiś czas temu a propos tego, jak skutecznie delegować. Bo sukcesem, który stoi za delegowaniem, jest to, żeby delegować mądrze i skutecznie. I o tym jest tamten filmik, więc zapraszam.
Hello?
Zorientują się. Na bank się zorientują, że tego nie wiem. Fuck. Potem będą gadać, że nie nadaje się na dyrektorskie stanowisko. No dobra, to ich zaskoczę.
Janku, czy mnie słyszysz? Wiem, czemu proponujesz to rozwiązanie, ale wiem też, że ludzie mogą mieć problemy, żeby to pojąć i zrozumieć, więc jeżeli uda ci się przedstawić ten cały koncept tu i teraz, w 5 minut, w łatwy i przyjazny sposób, obiecuję ci, że się na to zgodzę. Jesteś gotowy? Przyjmujesz wyzwanie?
Uff, znowu się udało. A Janek to jeszcze się podjarał, że dostanie nowe wyzwanie. Ja tu jeszcze trochę posiedzę i udam, że go słucham, a potem wymyślę mu jakiś dodatkowy challenge, żeby nie czuł się zbyt pewnie. No dobrze, wiem, że tę scenkę troszkę przerysowałem. Przerysowałem, ale z premedytacją. Chodzi mi o to, że jeżeli ktoś mi mówił, i wiem, że w wielu przypadkach wielu z Was ma dokładnie tak samo, ale jeżeli ktoś kiedyś mi mówił, słuchaj, tajemnicą mojego sukcesu są kompetencje miękkie, to od razu sobie myślałem, okej, to jest osoba, która ma niedorozwinięte kompetencje twarde. To jest osoba, która rozwinęła kompetencje miękkie, żeby sobie coś zrekompensować. No wiecie, to jest jak z tymi dużymi, szybkimi samochodami, którzy kupują sobie... Wiecie, o co chodzi. W Polsce mamy taką naturalną tendencję do tego, żeby dyskredytować kompetencje miękkie i skupiać się głównie na kompetencjach twardych. A propos tej dygresji i delegowania tasków z Europy Zachodniej do Wschodniej, to właśnie to, co jest głównie delegowane, to są te aktywności, które wymagają kompetencji twardych. Na przykład musisz umieć księgować, musisz umieć zajmować się master datą i tak dalej, i tak dalej. To, co nie jest delegowane i to, co zostaje w Europie Zachodniej, podnosi produktywność pracowników w Europie Zachodniej, to są właśnie te aktywności, które wymagają kompetencji miękkich. Jeżeli miałbym wydać 300 zł na jakieś szkolenie z kompetencji miękkich, to mam dwa typy. Po pierwsze, wybrałbym takie szkolenie, które uczy, jak przeprowadzać zmianę w organizacji Kiedy na zewnątrz tej organizacji, czy w ramach tej organizacji są bardzo niestabilne warunki. Drugie szkolenie, czy drugi typ, na który bym zwrócił uwagę, to o tym, jak utrzymać pracownika i jak sprawić, żeby ten pracownik był zadowolony. To dla menadżerów. Jeżeli macie wy jakieś typy, albo nie zgadzacie się ze mną, albo chcecie po prostu wejść w zdrową polemikę, to oczywiście zapraszam do komentarzy i dajcie znać, w co wy byście zainwestowali, w które szkolenia z zakresu kompetencji miękkich. Nie pytam o kompetencje twarde, one są ważne, ale skupmy się na kompetencjach miękkich. Proszę dajcie znać w komentarzach. A na dzisiaj to już wszystko, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Takie typy udało mi się zdobyć w ramach swojego networkingu, od swoich znajomych, od ludzi, których cenię, którzy odnieśli sukces i mam nadzieję, że tym materiałem również coś pozytywnego dla Was dzisiaj przyniosłem. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę i subskrybujcie mój kanał i chyba powinienem był o tym wspomnieć na samym początku.